Dzisiaj, moi drodzy, literka S, no i losujemy rok, w którym będziemy grać w naszej serii od A do Z. 1618 rok. Oj, trochę tych państw na literę S tu jest, z każdego zakątku na świecie. 57 państw tutaj wyliczyłem, że jest. Wyszła nam liczba 37 i z tego co widzę, to jest, moi drodzy, jakiś Sokoki, czyli to jest plemię. Plemię w 1618 roku, gdzie, moi drodzy, mamy już tutaj rozwinięte kolonie portugalskie oraz hiszpańskie. I jeszcze Europa będzie się tłuc, no powiem wam, może być ciekawie, czy damy radę tutaj rozwinąć wielkie mocarstwo, które będzie w stanie się obronić przed kolonizacją? No dzisiaj to sprawdzimy. Oczywiście poziom trudny, agresywność 200. Zobaczmy, punkty przewagi, no raczej tutaj pójdziemy sobie w wojskowe. No nie mamy tej dyscypliny odkrytej. A jest, dobra, nieważne. Jestem ślepy czasami. Możemy sobie tak po prostu zakładać osady, z tego co widzę tak, ponieważ jesteśmy tutaj plemieniem, czyli po prostu sobie klikamy załóż osadę, załóż osadę, załóż osadę i tak, moi drodzy, zakładamy te osady. Więc spoko, na start możemy tak sobie po prostu szybko zajmować te tereny. No tutaj mamy różne takie kolonie, hiszpańskie głównie. Tutaj mamy jeszcze Holandię, okej. Ale to Ameryka Południowa. Ameryka Północna jeszcze w miarę jest wolna od wpływów europejskich. Założenie osady ile nam daje kasy? Ty w sumie tracimy tą kasę, nie zyskujemy. No ciekawe, jak to będzie się rozwijać. Na pewno trzeba będzie w budynki jakieś inwestować. Co my tu mamy? Drewno, piwo, okej. Co nieco możemy zbudować. Może tą gospodarkę też ruszyć. O, już nas zaatakowano. Weźmiemy sobie generała 6-4. Damy większe wydatki na armię. Utrzymanie. Zobaczmy, mamy tutaj coś pod obronę. Bardziej pod atak. Dobrze, spróbujmy się tutaj obronić. O, to jest ich więcej, kurde, teraz się nagle pojawili. Widzieliście to? Dobra, mają lepsze morale. Ojojoj, ojojoj, to już start jest ciężki, widzowie. Start jest ciężki. Tutaj też, oj, już armii nie mamy. No to trzeba restart zrobić. Też czasami tak się zdarza. To zróbmy sobie w takim razie armię tak 12 koła. Myślę, że to byłaby spora liczba. No, myślę, że w razie czego spoko. Na razie wydatki na armię sobie zmniejszymy. Mamy też sojusznika, czyli już jest lepiej niż poprzednio. No i będziemy się starać po prostu budować budynki ekonomiczne i dopiero wtedy zajmować nowe tereny. O właśnie. Na razie widzę, że boty dosyć agresywnie atakują się, zajmują sobie tereny. Ja będę się starał się cicho i się starał już tak rozwijać, co nie? Dopiero kiedy będziemy mocni, to coś nie coś atakować. O, też widzę, że same się pojawiają, moi drodzy, prowincje. Tutaj też sobie się sama skolonizowała prowincja. Bardzo dobrze, to zawsze trochę golda zaoszczędzimy. Rozwój, niech będzie w armię. O, jeszcze pieniądze nam wysyłają elegancko, dzięki, dzięki. Tutaj już dochodzimy do wybrzeża. Mamy, moi drodzy, Królestwo Anglii, które też tutaj zaczyna kolonizować. Tu mamy Florydę. Okej, okej. Właśnie jak już będziemy walczyć, to będziemy walczyć naprawdę z potężnymi krajami. To nie będzie takie proste. No bo chociaż z wasalami, chociaż jak zaatakujemy wasala, to jednostki, że tak powiem, dopłyną. No chyba, że zaatakujemy tak szybko i zajmiemy, żeby właśnie na przykład Anglia, Hiszpania nie nie zdążyły dopłynąć, to wtedy byłoby spoko. Zarabiamy całkiem nieźle, to jeszcze byśmy zwiększyli sobie armię do 16 tysięcy, też musimy o tym pamiętać. Ale się robi ciasno, się robi ciasno. Właśnie, gdybyśmy chcieli za nim zaatakować, tutaj byśmy musieli powalczyć. Więc może to już czas zwiększyć nieco armię, tak do 20 tysięcy. Tutaj możemy tego gościa zaatakować, to już on będzie miał tutaj po swojej stronie. Dobra, weźmiemy też sobie sojusznika w razie czego. I tutaj oczywiście dajemy sobie szarżę i tu jeszcze generała pod atak. Oby coś wyszło, oby coś wyszło. Dobra, jest bitewka, ale tutaj dajmy radę, przychodzi sojusznik. Oj, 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 dobra, przyszedł w ostatnim momencie. W ostatnim momencie mogło być nieciekawie. Tą armię postaram się dojechać do końca. Zniszczyć ich trzeba. Dobrze, ja się cofnę, żeby zregenerować siły. Dawaj tutaj, idziemy do niego, pomóc mu. Dobra, dobra, dobra. Jest, okej. Znowu się w nas bija i zniszczyliśmy mu armię. No i rewelacja wam powiem. Jest dobrze. Czekaj, czemu? Aha, bo on jeszcze tu ma tereny. A my się tu tak za bardzo nie dostaniemy, ale tutaj jeszcze ma armię jakąś, to zniszczymy ich też. Dobra, mamy 90%, ten sojusznik się przydał. Bez niego byśmy nie wygrali. Tutaj zdobywamy 5 prowincji. Ty, ja wojnę w ogóle prowadzę, to znaczy nie, no jestem w wojnie, ale to nie moje klimaty. Dlaczego mi goście zajmuje prowincję? Oszalałeś? Daj se siana, idź stąd. Zostaliśmy zaatakowani! Dawać tutaj. Giga obrona. Mamy jeszcze przewagę, jeżeli chodzi o liczebność. Musimy dać sobie radę na spokojnie, na luzie. O, ale tam idzie jeszcze 17 koła. No ale dobra, obrona bardzo ładnie poszła. Tutaj z tymi też pogadamy, że co wy robicie. Opanujcie się, uspokójcie się, idź stąd. No, obrona jest spoko. Ja tak lubię się bronić w Age'u. No i jest Unia, moi drodzy, bierzemy sobie tereny. Jakieś dwa państewka chciałem je zniszczyć, ale to ja ich zniszczyłem. Chyba sobie zmienimy jakiś kolor, chociaż no wiadomo, przy save'ie będzie się to resetować. Strasznie tacy nijacy jesteśmy. O, teraz taki ładny pomarań. Ty, ale te prowincje całkiem nieźle rozwinięte, bo tutaj po 50, kurde. Atakują mnie znowu! I się wszyscy podbijali. <laughs> Ja nic nie robiłem, tylko stałem. Pieniędzy nie mam. Jak to śmiesznie wyglądało. Nie, jest tam dużo. A, bo jeszcze dałem sobie te <laughs> niżej wydatki. No nie złapali mnie. Czemu oni mnie tak jadą? Kurde, niedobrze widzowie. Przegrywam wojnę. Nie, no kurde, czemu oni mnie ciągle atakują? To nie za każdym razem mnie tu atakują. Już po prostu jest za późno na to. Dobra, tutaj w górach mamy giga obronę. Albo spróbować go szybko zająć może. O, git, bo ten jego sojusznik gdzieś daleko. On nie zdąży teraz dojść do prowincji na czas. Ty, kolejny gość mnie atakuje. Czy wy jesteście poważni? Ja stoję tutaj w górach gdzieś. Wzgórze, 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 las. Dobra, pokonuję ich, szczęście. No, tutaj na wzgórzach to mamy przewagę. Nie, no musiałem znowu czytać save'a do tego momentu, aż ten gość jeszcze mi tutaj nie wypowiedział wojny, bo no jest, nie da się, po prostu za dużo wojen, jedna i kolejna ciągle pod rząd. Będziemy jakoś to ogarnąć dobrze. Czasami to jest po prostu losowe. Teraz na przykład czytałem sobie gierkę i może być tak, że w ogóle mnie nie zaatakują. No ale ten jednak ciągle mnie atakuje. No i ten mnie znowu atakuje, nie wiem. Proszę mnie zostawić. Pożyczka 78, no niby mogę sobie jakieś jednostki dorekrutować. No, na te jednostki nie są takie drogie. Nie, no znowu muszę wrócić do tego momentu. Ja nie wiem. Musimy szybko oszczędzić jakiś hajs i zrobić większą armię. Albo wziąć pożyczkę. Bo ile ja mogę mieć armii? 30 koła. No, musimy do tego doprowadzić. Nadam sobie większe podatki. O, właśnie, na Ten, na badania sobie zaoszczędzimy. Jeszcze tutaj wszędzie gości od obrony generałów i tak dalej, obrony jednostek. Dobra, ci mnie znowu atakują, ale teraz mam 24 koła armii. Gdzieś ich najlepiej złapać w jakichś górach. No bo tutaj na stolicy gdzieś. O, właśnie. I tą armię trzeba gonić i zniszczyć. Dobrze. Mamy wszystkie jego prowincje, tylko też... A dobra, ten się cofa. A może go gdzieś tu złapiemy na górach? Dobrze, dobrze, sam się wbił. Dobra, w końcu! Jest, udało się, ja trochę się napociłem z tym. No, Boże, mam nadzieję, że teraz będę miał spokój. Aż zapiszę gierkę. Tylko trzeba trochę hajsu na asymilację tych terenów, ale dobra. Rośniemy w siłę, 65. miejsce już. I musimy chyba trochę dojechać tą armię. No 32 koła by się przydało mieć armię i tą armią zacząć właśnie wszystko podbijać dookoła. Nie bawić się w jakieś tam rozwoje. Trochę tak armia kosztuje. No 32 koła już raczej nic nas tutaj dookoła nie pokona. Dobra, z tymi sobie pogorszymy relacje. Widzę, że oni z nami też pogarszają relacje, więc jest bardzo dobrze. Co prawda mogą mieć 42 tysiące armii, ale nie sądzę, żeby tyle mieli. Dlatego sobie wypowiadamy im wojnę na luzie. Zaraz zobaczymy, może się mylę. O, sporo armii mieli, ale bitwa wygrana. No bo oni jeszcze tam siedzą. Dobra, pokonani. Tutaj wbijają się w nas, znowu pokonani. Dobrze, dobrze. Mamy to, mamy to. Staramy się brać jak najwięcej, co nie? No właśnie, tutaj wszystko, co się da. No ale trochę straciłem manpowera, fakt. Trochę nam zejdzie na asymilację nowo zdobytych terenów. No, my tutaj dalej sobie kolonizujemy te tereny, co też jest spoko opcją. Tutaj jeszcze mam takiego małego jednego gościa. Też byśmy mogli go pojechać. Ten gość to nawet bez sojusznika jest, więc spoko. Tutaj trochę nawet zaczniemy blokować tą Wielką Brytanię. Właśnie chyba tutaj zrobię te osady, żeby oni nie mogli się tutaj dalej rozwijać. Ty właśnie! Wiesz, ja tu sobie mogę robić kolonię w Afryce za darmo. W sensie, że nikt nam tutaj nie będzie przeszkadzał. No i let's go. <laughs> To jest takie OP, naprawdę. Królestwo Anglii tutaj się wbija. Dobra, my z Królestwem Anglii trochę sobie poprawimy relacje, bo tutaj już widzę, że się kręcą, zajmują te tereny. Dynastia Ming nawet się tu wbija, co jest trochę bardzo niepokojące. Też sobie zwiększę przyrost naturalny, żeby wszędzie po prostu te kolonie też, żeby szybciej się rozwijały. Będziemy się starali właśnie zdobyć sobie tutaj te tereny na północy tak mocno. Dlatego tutaj już sobie z następnym gościem pogarszam relacje, żeby wypowiedzieć mu wojnę i mu tu wlecieć na plecki. O, 13 koła armii, to mi się podoba, czyli nie za dużo. O, idzie sojusznik, ale dobra, też został po głowie. I kolejnego tutaj sobie kawałek po kawałku zjadamy. Tylko widzę, że już muszę zainwestować w akademię mocno, bo jest średnio. Tu nas jeszcze jakiś ziomek teraz atakuje. Kurde, wojna za wojną tutaj czasami jest i to jest mega męczące. Szczególnie w przypadku, kiedy chcesz się akurat teraz porozwijać. Ale agresywność robi swoje, no. Na szczęście już zarabiamy jakieś fajne pieniądze. Tylko problemy są trochę z manpowerem. Ale to wystarczy chwilę poczekać i się zregeneruje. Możemy nawet jeszcze zawsze sobie zwiększyć te wydatki, żeby ten manpower szybciej się robił. Dobra, udało się! Udało się, ale te wojny mnie wykańczają psychicznie. Dajcie mi w końcu jakieś tutaj chwilę na odpoczynek, żebym mógł sobie ogarnąć wszystko, a nie. Wojna za wojną, wojna za wojną. To się po prostu nie kończy. Ale te prowincje mają porozwijane. Z Anglikami na szczęście poprawią relacje. Musimy tutaj inwestować mocno w ten nasz kraj, w tę akademię. Dobra, powoli zaczyna to jakoś wyglądać. Zarabiam już 31. Trochę teraz poinwestowałem tutaj, całkiem sporo, w nowe tereny, żeby ten pieniądz się zgadzał. Ile możemy armii mieć? 55 koła. Dobra, ale najpierw akademię, najpierw akademię. Że też ruszy tutaj z badaniami mocniej. O kurde! Kurde, widzowie. Wielka Brytania właśnie wypowiedziała mi wojnę.
Ja nie mogę. Nie wiem, czy damy radę się obronić. Kurde, miałem z nimi, kurde, zapomniałem o tych relacjach z nimi. Nie, 74 tysiące. Nie, no to <laughs> nie, no cofamy się w czasie. I to dużo trzeba się cofnąć w czasie. Ja nie mogę. Tragedia. Nie, dzisiejszy odcinek, powiem wam, ciężko idzie. Dobra, ale widzę, że na razie relacje mamy na zielono. Że oni chyba z niewagi wysyłają, ale nie mogą mnie wziąć na rywala. To nie jest aż takie złe. Jeszcze ktoś ich bije tutaj. Z kim oni mają wojnę? O, z plemionami różnymi. No ogólnie ta Ameryka już jest zapchana, co nie? Południowa to samo. My tutaj w ogóle mamy te plemiona, to jest najlepsze. Dobra, na razie mamy spokój, jest okej. Z Francją i z Anglią, czyli poprawiamy relacje. Dobra, 17 miejsce. Anglia, Francja ogarnięte. Bierzemy sobie tutaj jakiegoś generała, zwiększamy armię. Zaczynamy podbijać plemiona dookoła wszystkie, bo też już chyba nie ma co być plemieniem, ponieważ z tą kolonizacją już tutaj wiele nie podziałamy, no. Więc nawet warto będzie zmienić sobie ustrój z plemienia na po prostu monarchię. Potem ja tak 80 koła armii, to już będzie całkiem nieźle. No to już niestety jest Wielka Brytania. Tych musimy podbijać na północy. No mamy lepszą akademię i tak dalej, więc możemy lecieć. Tu jednostki sobie startują. Poprzejmujemy te tereny. Tutaj raczej wojska nie będą mieli za bardzo. Tutaj jest jakaś armia, ale co to będzie? Co to jest? Chyba nic wielkiego. Zakręcaj tutaj. Trzeba ich zniszczyć. O, właśnie. No, jakaś tam słabiutka armia. Ich sobie pozajmujemy na luzie. O, nawet całych mogę wchłonąć. Więc git, całkiem sporo prowincji. 80 prowincji tu jest, nice. Tylko ekonomia 0,1. To trochę mało. Wielka Brytania z niewagi, widziałem. To może Francja chciałaby z nami sojusz? Francja jest w ogóle pierwsza. No ale dobra, już ratujemy sytuację z Anglią. Dobra, 100-tysięczną armię mamy. Tutaj gościa sobie przejmujemy. Tam jeszcze jakoś jego kolegów. Musimy podbijać i się rozwijać. I trochę może nawet w ekonomię pójść. Aha, limit jednostek. Mamy 100 tysięcy, 120 możemy mieć maksymalnie. To nie jest dużo. Punkty przewagi trzeba będzie na to wydać i dziedzictwa. Ta Wielka Brytania dąży do wojny z tego co widzę, bo oni wysyłają z niewagi co jakiś czas. O, znowu. Pójdziemy sobie teraz w budynki, ale pójdziemy sobie w amfiteatry, żeby trochę tych amfiteatrów zrobić. No gdyby Wielka Brytania nas wzięła na rywala, to jest GG, co nie? Ale na szczęście, no, nie mają jak. No sobie 187 koła, a punkty mamy? Mamy. O, idealnie. Mamy 209 koła. Nice. Ale dalej nie wiem, czy będziemy mieli szansę tutaj z Wielką Brytanią. Teraz sobie zrekrutuję 50 koła armii. No ta armia też kosztuje, już widzę po budżecie. Troszkę zabolało. Co tu się dzieje? Czemu Królestwo Anglii jest po ich stronie? Niedobrze. Obrona. Jednostki, łączmy się tu. I musimy tak... O, właśnie, tę jedenastkę jakąś tutaj złapać. Dobra. 14-20 generał? Kurde. Nawet 75 złapiemy. Tysięcy. Dobra, pokonujemy ich na szczęście. Przydałoby się tą armię zniszczyć. Dobrze, dobrze. Dobrze, ty, jedziemy do Wielką Brytanię powoli. Wracać tu do mnie. Dobrze, dobrze, Brytyjczyk bity. Do końca tą armię, do końca. Ojej, nie trafiłem. Tu, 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 tu. Dobrze. Armia zniknęła. Co oni mieli? Sojusz? O kurde, z 72 koła kolejny idzie. Łapać to. Dobrze, dobrze, dobrze. Gonimy, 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 gonimy. Oni chyba tutaj pójdą. Dokładnie. Dobrze, armii nie ma, armii nie ma. Musimy zniszczyć całą brytyjską armię. Tego gościa też tam zniszczyć musimy. Tu biega i zajmuje tereny. Tak nie może być. No ale teraz go tutaj zajmiemy. Ty, może da się od Brytyjczyków trochę terenów zakosi. No bo straty ponieśli przeogromne, no bądźmy szczerzy. O, i mamy 100%. Nice, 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 nice. Dobra. Bierzemy to. Bierzemy też stąd się postaramy. Aha, nie mogę aż tyle. Dobra, już jest git. Osiągamy 10. miejsce w rankingu światowym. Brytyjczyk został pokonany. Uczymy teraz tych katolików o totemach, więc jest gites. Ale to, że pokonaliśmy Wielką Brytanię, kurde, nice, nice. Oni nas teraz lubią, co ciekawe. No to jeszcze mamy tego wasala Wielkiej Brytanii. Czy my chcemy się z Wielką Brytanią znowu klepać? O to jest pytanie. Ale z drugiej strony, jak damy radę, on sobie tu idzie, znowu armia popada, znowu zabieramy tereny, znowu go stąd wywalamy. Tu mu pozajmuję. Płyną Brytyjczycy, ale mało ich tutaj. Ile? 9, no i nice. No, możemy ich stąd wywalić. Jeszcze trochę kosić terenów. O, tutaj tą północ możemy im zabrać. Elegancko. Jest bardzo dobrze, moi drodzy. To byśmy sobie stworzyli. Great Spirit Federation. Tylko musimy tutaj trochę gości pokonać. No to nie jest jakoś super dużo. Przy obecnym tutaj rozwoju to klepiemy ich, klepiemy ich. Ile terenów mogę zajmować, to jest fajne. To sobie jeszcze dorekrutuję te jednostki, bo w ogóle tutaj wsparcia nie było w tej armii. Mamy dwie armie po 100 koła. Dobra, hyc, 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 pięknie, pięknie. To jeszcze jedno państewko zaraz będzie. Ej, czemu oni tam tak mocno poprawiają relacje? A, bo tutaj Królestwo Anglii wjechało. No dobra, to lecimy z Królestwem Anglii znowu, widzowie. Teraz to my atakujemy. Przejmujemy sobie tutaj tereny i co, płyniemy do Europy? A, oni gdzieś tutaj się desantują, czy o co chodzi? Tak, płyniemy do Europy, moi drodzy. W ogóle jak tam Wielka Brytania? 15 miejsce, mocno spadli. O, teraz wracamy do siebie, trochę Irlandii zjedliśmy. A bo oni tutaj. A, oni już wracają tam. Okej, okej, okej. Tutaj goście zjedzony, odbite. Tutaj też odbite. Tutaj jeszcze lecimy, też odbite. I znowu na Anglię, tak? Czy nie? Nie wiem. Te boty, gdzie one są w ogóle? Tutaj pokonane jedne. Okej, tutaj kolejni pokonani. Znaczy wygrywam, jakby nie było. Tutaj jedna armia siedzi. Irlandię przejmuje. No i dobra, moi drodzy, wygląda na to, że udało nam się całkowicie wywalić Anglików z Nowego Świata. No, nie mają żadnych kolonii. Giga sukces, trzeba przyznać. <laughs> Ciekawa historia. Możemy zrobić sobie teraz tą federację, proszę bardzo. Normalnie kolor mamy jak właśnie Wielka Brytania. W sumie to, moi drodzy, tutaj na kontynencie amerykańskim to możemy już wszystkich sobie zjadać bez większego problemu. Nowy Meksyk dosyć silny, 5. miejsce na świecie, okej. Teraz możemy pójść nieco w ekonomię, nieco mocno. Wszystko po kolei tutaj mocno boostować. Erę dobrobytu nawet już mamy. Czas rozwinąć tutaj naszą federację Wielkiego Ducha. O! Imperium Osmańskie nas zaatakowało? Czekaj, co jest? Ty, ale Imperium Osmańskie jest duże. I drugie miejsce. Nie, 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 to my wracamy tutaj. Jak chcą, to niech przypływają. A oni mi Afrykę zajmują! No dobra. Ale teraz chyba tutaj do mnie przypłyną, co nie? Ta, tutaj na północy ktoś działa. O, jest Osman. Dawaj, dawaj Osmana. No, armia I tutaj znowu Osman, tutaj dawaj Osmana, znowu go jedziemy. Też armia zniszczona. Ty, sporo tych jednostek ma Osman, dobra, dobra, ale ich jedziemy, to jest najważniejsze. Myśmy tak włączyli SI, zobaczyli, co SI tutaj ogarnie. Przegraliśmy? Ty, co jest? Rzeczpospolita Obojga Narodów, widzowie. Ostro. Kolonie w Afryce mają. Ja już nie czaję, co tu się stało. Czy ja wygrałem, przegrałem? No w sumie trochę terenów przejęli, ale wywalone. Nawet nie widzę, żeby coś stracił. Musimy na pewno manpower wzmocnić poprzez poligony. Tu już mam w ogóle dynastię Minga. Nie no, chyba trzeba, moi drodzy, iść mocno w ekonomię, bo ja tu nie widzę innego za bardzo sposobu, żeby się wbić tak mega wysoko. No i jak będzie okazja, to 300 tysięcy armii sobie zrobić, bo 200 to jest mało. Te boty i tak mega to przekraczają zawsze, one wywalone mają w te limity. A Osman chce teraz z nami pokój, no ciekawe, znaczy nie pokój, tylko sojusz. Dobra, możemy sobie wziąć z nimi sojusz, ale i tak nie będę mu pomagał. Najpierw zabrał mi Afrykę, <laughs> a teraz chce sojusz. O, 9 punktów przewagi. Dawaj wszystko w atak. I maksymalny poziom Akademii Wojskowej. O, cuda możemy zrobić. Statua Wolności. Dyscyplina 10%, nice. Biały dom. Atak jednostek, nice. Dobra, róbmy trzecią armię i kończymy ten balet. Musimy teraz wszystkich pocisnąć. Tylko czemu gierka mi klatkuje? No, patrzcie, jak klatkuje, jak chcę coś zrekrutować. Dziwnie, dziwnie. Ciekawe, czym jest to spowodowane. Co, ekonomię za dużo mam, czy co? Daj to jakiegoś gościa potężnego pod atak. Tutaj też. Tutaj szarża. Tutaj większy budżet. Tutaj rządy. O, jeszcze tutaj. O kurde, w ogóle jak ja mogę teraz wszystko ulepszyć. Dawaj w akademię lecimy. I lecimy co? W Minga? Też Ming nas lubi. Tu mamy takiego ogromnego. To jest ten nowy Meksyk jest strasznie potężny. To od razu Hiszpanię nam na głowę sprowadzi, ale Hiszpania nie jest taka silna, jak się wydaje. Ty, widzowie, jak klatkuje mi gra! O co chodzi? Ty, może ja zapiszę i włączę grę jeszcze raz. O, teraz się ogarnęło. Okej. Dobra, zobaczmy, czy damy radę z tym gościem. Najpierw zaatakujemy, tak powiem, na spokojnie. Imperium Osmańskie sobie wezwiemy, no bo czemu nie? Jak już ich mamy, to ich wykorzystamy. Jeszcze mam trochę pieniędzy, to jeszcze Akademia. Raz, dwa. Te jednostki powinny być silne. Powinny być bardzo silne, bo tutaj mają co 13, a my mamy 15 Akademię, więc powinniśmy mieć lekką przewagę. 83 koła i całkowicie tutaj zniszczeni, moi drodzy. Cofnijmy, cofnijmy tutaj. Też atakujemy. Generała mam 26-17, oni 15-14. No to spoko. Tutaj też tą armię proszę dokończyć. Okej, okej, jest git. Więc bardzo spoko. Znowu ta gra ktoś <laughs> halo trochę klatkuje. Nie wiem, czy jest to spowodowane. Za dużo zadymy na świecie może się dzieje. Dobra, na razie jest git. Na razie wszystko ładnie tutaj przejmujemy. Ej no, jednostki nie chcą mi się poruszać, widzowie, czasami. Ja klikam, one nic nie robią. Dobra, a bot? Nie no, bot normalnie idzie, ale to się zaczyna dziać, to ja nie mam pytań. O kurde, tutaj będzie bitewka, ale dobra, my wygrywamy tutaj. Jeżeli chodzi o jakościowo armię, dobrze, dobrze. Tutaj też dobijanie jednostek. Dobrze, dobrze, jest git. Tylko przejmować tutaj, nie płynąć gdzieś tam. Ale <laughs> patrzcie, jaki pokaz slajdów, widzowie. Pokaz slajdów zaczyna się tutaj dziać. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem w Age'u. No w sumie ta rozgrywka trochę trwa już 300 lat. Java nie wytrzymuje. O, tutaj możemy ten kawałek zabrać. No ogólnie to z Meksykiem no łatwo poszło. Łatwiej niż się spodziewałem. Agresywna ekspansja 9-10, ale udało się. Let's go. No, ale kurde, widzowie, tak będzie się ciężko mega grało. W sumie to już nie da grać w tą grę. No, w teorii się da, ale jest tak, no mega wolno, bo jestem na prędkości 5, a te pieniądze no nie robią się zbyt szybko. Ale kurde, no byśmy pokonali teraz już wszystkich, taka jest prawda. Co prawda trochę się napociliśmy, trochę się namęczyliśmy. Teraz została tylko Francja. Co tam jest? Francja. O, Ty, w ogóle Rzeczpospolita jest trzecia. To jest niesamowite. Ty, Mongolia jak tu urosła. Cesarstwo Rosyjskie. Tutaj co mamy? Szwecję. Taką zjednoczoną Skandynawię. No tak raz czasem się ogarnia. Nie wiem, raz się ogarnia, raz nie. Ja nie wiem, czy tutaj nie chcemy jeszcze raz tej pojechać. Bo czemu nie? Warto tak dobijać zawsze wroga. Może tak wbijemy te top 1, żeby nie było, że nie zrealizowałem celu. Bo zawsze naszym celem jest być top 1. Jakbyśmy zjedli cały Nowy Meksyk, to może by się to udało. To też nie jedzmy za dużo, bo agresywna ekspansja nas dojeżdża. Się czuję, jakbym grał w Hoja. Ale nie, teraz już się ogarnęło. Nie wiem, co jest spowodowane tym. Za jakiś czas po prostu ta gra tak ma. Rozejm do 64, czyli zaraz znowu ich zjemy i będziemy ich tak jeść po kawałku, żeby w sumie zniszczyć najpotężniejszą kolonię. Budujemy sobie wszędzie te budynki. Możemy znowu gościa zaatakować, co jest smutne dla niego. Już Osmana nie mamy na sojusznika, ale to spoko. I tak tutaj jedziemy. Nawet jakby Hiszpania zareagowała. Właśnie jak Hiszpania wygląda? Słabiutko. No, Hiszpania to też już taka słaba. 94 agresywna ekspansja. No i tutaj <laughs> no coraz więcej terenów pod naszym panowaniem. Dobra, gierka się ogarnęła. Nie wiem, dlaczego tak wcześniej było. Czemu tak lagowało? Przez ekonomię? Jeszcze tu jakieś przystawki, plemiona bierzemy. Zaraz znowu Meksyk pojedziemy. Nawet tutaj sobie pojedziemy co? Kubę. Kubę też możemy pojechać. I znowu tutaj Hiszpania zareaguje, ale zostanie zjedzone wszystko. O, 102 agresywna ekspansja. No ale trudno, ryzykujemy. Może nie będzie aż tak źle. Może nie wystrzeli koalicja nagle. Najwyżej przegramy. <laughs> O, jest koalicja. O kurde! No to niedobrze, widzowie. Utrzymanie i teraz tak. Obrona generałów na maksa. Oczywiście nic tutaj nie ma, żeby ten, pod obronę. Ale jeszcze nie jest wszystko stracone. Tutaj pula doradców i maksymalny poziom sobie weźmiemy. Tutaj jeszcze możemy zboostować. Nie, serio, nie ma żadnego gościa pod obronę, czaicie? Tu nie ma. Dobra, czy moje jednostki to ogarną? To jest jakieś pobożne życzenie, czy faktycznie, no bo na obronie jest giga prosto, co nie? Zawsze tam macie ogromne bonusy do obrony, ale Francja widzę, że nas mocno tam zjada. Nie no, te plemiona to wiadomo, to jest śmiech na sali i robimy ich jak chcemy. Możemy jeszcze sobie tutaj oczywiście Akademię na 18, jeszcze generałów mocniejszych sobie zrobić. Przyda się hajs, żeby w razie czego sobie te jednostki ogarniać. Oj, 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 co się dzieje? Rzeczpospolita tutaj wbija. Ała! No i GG. GG widzowie, przegrałem. O, ale nas podzielili, moi drodzy. Ale tutaj byśmy zakończyli, no bo prawda jest taka, wystarczy teraz wkleić, wystarczy teraz, moi drodzy, wczytać save'a poprzedniego, zjeść tutaj jeszcze kilka krajów i byśmy byli top 1. Więc to w sumie nic trudnego. Ja już bym zostawił to, bo już półtorej godziny siedzę na tym państwie. Było trudniej niż sądziłem. Bo zobaczcie w ogóle, co tutaj się stało. Tutaj też podzielili te wszystkie kolonie. Wszystko jest rozwalone na nowo. No piękna sprawa. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Na razie, trzymajcie się, hej.